Weekend był cudowny. Spełniły się moje marzenia, na które bardzo długo czekałem. Ponad dwadzieścia lat czekałem na, na tą chwilę, która właśnie się wczoraj, jak i dzisiaj powtórzyła. Pierwsze miejsce w generalce to dla mnie ogromny sukces, wspaniały wynik. Korczyna była w tym roku dla mnie sprzyjająca i łaskawa. Przez wiele lat nie zapomnę tego weekendu, na pewno.
No, jesteśmy po dwóch dniach rywalizacji w Korczynie. Eee, szczerze mówiąc, no brałbym w ciemno te wyniki, bo w sobotę jeszcze o jedenastej byłem przebrany w normalne ciuchy. Nie byłem w kombinezonie i dawałem sobie jeszcze dziesięć minut, bo samochód nie chciał działać, ale zadziałał w ostatniej chwili, rzutem na taśmę pojechaliśmy pierwszy trening. Walczyliśmy troszeczkę z ustawieniami samochodu, zmniejszyliśmy troszkę moc, żeby objechać, żeby się nic nie stało i bardzo się cieszę. No, w sobotę trzecie miejsce, dzisiaj drugie, Szymon dwukrotnie zwyciężył. Jestem bardzo z niego dumny, bardzo się cieszę, że oba samochody, które przy-, ja przygotow-, moja firma przygotowuje, e, dojechały do mety i, i dojechały w czubie, tak? Szkoda trochę, że Sebastian się zepsuł, no bo byśmy mieli porównanie, jak, jak były, wygl-, jakby to wyglądało. No ale trudno, taki jest ten sport, no czasami zdarzają się awarie, wiem, że, że, wiem, że miał jakąś awarię A B S-u i nie zadziałały mu hamulce. Trudno, tak jest, e, ale naprawdę bardzo się cieszę mm, i chciałem podziękować tutaj organizatorom za wy-, świetnie wykonaną robotę, jak zwykle zresztą w Korczynie. Zawody przebiegły rewelacyjnie, pomimo kilku wypadków i do-, sporo rozlanego oleju. E, no i tyle, no. Za tydzień, za pięć dni tak naprawdę jedziemy do Stenbergu. Do zobaczenia.
Wspaniały, wspaniały weekend. A pogoda, całe szczęście, była łaskawa. Ja tak już w piątek, jak mówiłem w wywiadzie, wybłagałem, żeby było sucho. Pierwsze dwa podjazdy treningowe w sobotę. Dramat, dramat. Nie byłem w stanie utrzymać się na asfalcie, nie mogłem przyspieszać. Latało to auto jak na lodzie, w lewo, w prawo. Wyniki tragiczne, gdzieś dwudzieste, dwudzieste któreś miejsce, co w moim przypadku, gdzie staram się walczyć o zwycięstwo w, w klasie aut napędzanych na jedną oś, no, totalnie poniżej oczekiwań. Całe szczęście zaczęło przesychać, więc e, udało się, udało się te czasy znacząco podnieść. Prawie dwadzieścia sekund udało mi się poprawić od, od przejazdu treningowego do, do podjazdów wyścigowych, więc no, przepaść, przepaść po prostu. E, w niedzielę wszystko pomyślnie, po suchym, stabilne tempo, starałem się nie ryzykować aż tak mocno. E, te punkty trzeba dowozić mimo wszystko. Nie chcę głupim ruchem stracić szansy na to, żeby być na koniec sezonu gdzieś wysoko w klasyfikacji generalnej.
Mój przeciwnik, z którym walczę o prowadzenie w generalce, w tym momencie zrobił mi mały prezent. Rzeczywiście najechał na, za szybko na szykanę, co, co skończyło się wypadnięciem z trasy. Udało mi się to wykorzystać. Gdzieś solidne punkty wracają ze mną do Trójmiasta. Czekamy na Magurę. Ja już się też nie mogę doczekać. Chciałbym, żeby to trwało weekend w weekend. Mam tak gigantyczną przyjemność z jazdy Lotusem, że marzy mi się, żeby wręcz wsiadać w to auto codziennie.
Weekend, pierwszy dzień fajny, udało się dojechać drugim w generalce. Mieliśmy zmienne warunki, padał deszcz, przesychało, no, było całkiem ciekawie. E, testowaliśmy nowy układ hamulców A B S, który mamy zamontowany w aucie. No niestety dzisiaj zawiódł e, na dohamowaniu prawie z dwustu na godzinę. Miałem pedał po prostu tak twardy, nie dało się shamować autem. E, uderzyłem w szykanę, uszkodziłem przód auta, no i niestety dzisiaj zakończyliśmy zawody. Strata dużo punktów, była szansa wbicie no, na podium to na pewno, ale nie wiem jeszcze na które miejsce. Taki jest motosport. Trzeba to przegryźć, naprawić auto i działamy dalej. Myślimy o tytule mistrza Polski, więc trzeba po prostu zapomnieć o tym jednym dniu, który no, był pechowy. No i cóż, co mogę powiedzieć? No, widzimy się na następnych zawodach.
E, witam Państwa ponownie z dwudziestego drugiego wyścigu Prządki. Jest to czwarta elimina-, trzecia i czwarta eliminacja Mistrzostw Polski w wyścigach górskich. E, pierwszy dzień, sobota, e, bardzo zmienne warunki. E, zaczęło się od deszczu, później zaczęło, zaczęło to wszystko przesychać i była loteria opon-, oponiarska. E, pojechaliśmy na sliku, e, trochę tak, e, ryzykownie, aczkolwiek, e, wszystko szło dobrze, dopóki przy dużej prędkości dwieście dwa-, dwieście dwadzieścia siedem na godzinę nie dotknęliśmy, nie dotknąłem, e, krawężnika, co skutkowało zmienieniem geometrii samochodu i następstwem były dwa następne, dwie następne przygody. Jedna z ocierka o, o barierkę, a drugie uderzenie w barierkę, ponieważ samochód już nie skręcił. E, dzisiaj mamy nowy dzień, udało nam się przez noc naprawić samochód. E, dzień suchy, ale niestety samochód ge-, geometryjnie nie, nie skręcał, nie prowadził się. Coś jeszcze, coś jeszcze mu brakowało. E, nie wiemy jeszcze tego, będziemy to sprawdzać. E, drugie miejsce w klasie, piąte miejsce w generalce. Dziękuję bardzo.
No zmęczenie, <laughs> się pierwsze słowo nasuwa, ale radość też, super zawody. Miałem dobre tempo, zawsze tu miałem dobre tempo i chciałem to potwierdzić i to się udało. Wczoraj dziewiąte miejsce w generalce, dla mnie to jest mega sukces. Dzisiaj troszkę gorzej, dwunaste, ale jazda była lepsza i z tego się cieszę. No co mogę powiedzieć, no strasznie szybko było, nowy asfalt, super przyczepność, kupę frajdy to nam daje tak naprawdę. Kibiców było też sporo, pogoda ładna.
Z optymizmem patrzymy w przyszłość i widzimy się za miesiąc na Magurze. Do zobaczenia.
To był mój debiut na trasach górskich wyścigów. Uważam, że odnalazłem się dość dobrze. Pierwszy dzień jechaliśmy po, po deszczu. Dwa pierwsze przejazdy treningowe były całkiem po mokrym. Pierwszy wyścigowy był po takim przesychającym. Uważam, że to była dobra runda.
No, weekend w sumie udany, wczoraj pierwsze miejsce, dzisiaj niestety trzecie. Cóż mogę powiedzieć, no mogę ewentualnie zgonić trochę winę na opony, jakoś tak no nie trzymały mi. No i tyle, no co tam. Czekamy na Magurę, zobaczymy, co będzie. Pozdrawiam wszystkich kibiców i tyle. Dziękuję.
Myślę, że weekend bardzo udany. Było super, no wymagająca bardzo trasa, to już coś, coś innego. Naprawdę na poważnie, pełno, dużo było obaw na początku. W każdym bądź razie z każdym, każdym przejazdem było zdecydowanie lepiej. No wczoraj warunki były zdecydowanie ciężkie na mokrym, aby przeżyć. No dzisiaj już było kupę zabawy. No i było po prostu super i teraz chyba do zobaczenia w Magurze, tak?
E, witam, nazywam się Wojciech Bejgerowski. E, weekend cudowny, pierwszy dzień nauka, e, z respektem podejście do pogody i do warunków, ale dzisiaj fantastycznie się jechało od samego rana. E, był feeling, e, była prędkość, e, była radocha i jest pudło, jest meta, więc plan e, zamierzony, wykonany. Pozdrawiam wszystkich.
No weekend, pierwszy dzień zwłaszcza trudny, rano deszcz i jakby się pogoda utrzymała, to było ok. Mieliśmy duży problem, dzisiaj duży, no padło nam sprzęgło. Chłopaki zaliczyli nockę, więc dużo pracy za nimi, za co bardzo dziękuję. Rano byliśmy gotowi, dzisiaj po prostu cały czas poprawiałem czasy, więc jestem zadowolony. Na ostatnim podjeździe na oleju, na pierwszym lewym mnie trochę postawiło i nastraszyło, więc pojechałem taki sam czas jak w pierwszym podjeździe. Dostałem tam sekundę kary za dotknięcie szykany, ale jestem zadowolony. No, myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że łatwiej mi będzie i z lepszego miejsca zacznę w Magurze.
No to po dwóch wyścigach w Korczynie zająłem dwa razy pierwsze miejsce w trzeciej grupie. Jestem bardzo z tego zadowolony. W klasyfikacji generalnej też byłem na siódmym, ósmym miejscu. Konkurencja wiadomo, że była bardzo wysoka. Tutaj mogę podziękować też licznym kibicom, że przyjechali mnie dopingować, bo jestem na swoim terenie i z tego im bardzo dziękuję. Do zobaczenia na Magurze za miesiąc i tam znowu będzie walka z moimi rywalami.
No to pierwszy dzień, e, fajne tempo na podjazdach treningowych e, po mokrej nawierzchni. Czuliśmy się pewnie, czasy to pokazywały, e, atak na pierwszym wyścigowym.
No, pocałowanie bandy, trudno się mówi, nie klasyfikacja, drugi dzień fajny. Biliśmy się z, tutaj z kolegami, no niestety drugi wyścigowy na starcie okazało się, że się sprzęgło posypało, no i nie wiem, strata trzech sekund na samym starcie, także przegrałem o sekundę, jestem zadowolony. Mimo wszystko cenne doświadczenie. Widzimy się za miesiąc na Magurze. Dzięki.
No co, wczoraj od rana deszczowo, treningi po deszczu, wyścigowe takie łamane, trochę deszczu, trochę, trochę sucho. No na pierwszym wyścigowym, na pierwszym zakręcie troszeczkę mi auto odpłynęło, tam straciłem troszeczkę. No i wyjechałem na górę już z, z sporą różnicą czasu do, do konkurencji. Także wczoraj mogę zaliczyć do nieudanego wyścigu w związku z tym, że no pudła nie ma, więc, więc jest gorzej. No dzisiaj od rana słońce, zaczęliśmy atakować od samego początku, od treningów. Drugie miejsce dzisiaj, do pierwszego brakło sekundy na podjeździe. Uważam, że jest bardzo dobrze, no bo mówię, konkurencja też bardzo, bardzo naciskała. Jest ok, także cenne punkty zdobyte, jest wszystko w porządku.
Okej. Nie mam się przywitać jakoś. E, Więc e, dla mnie to był e, przygoda kolejna, nowa, w nowym aucie, e, także e, jeszcze dużo nauki przede mną, ale było, było okej, dużo mam pracy przed sobą. E, sobota jak najbardziej była dość wymagająca, deszcz, e, niesprzyjające warunki za bardzo. Niedziela teraz, dzisiaj świetnie się mi jeździło, e, coraz lepiej wczuwam się w auto, także e, myślę, że w przyszłym sezonie będzie jeszcze, jeszcze lepiej.
No myślę, że to dla mnie bardzo udane przejazdy były. Przede wszystkim jest to rozpoczęcie sezonu. No, wytestowałem samochód bardzo dobrze, ale przy tym przejechałem tak jak chciałem, a nawet lepiej. Dzisiaj praktycznie dwa prawie równe przejazdy, różnica dziesięć, trzy dziesiętne sekundy. Generalnie cieszy mnie o właśnie taki puchar w klasie tej, a nie to, <laughs> o tej, w klasie specyfikacji C E S, czyli w europejskich zawodach. A jeśli chodzi o samochód, o to, że jeżdżę, no jechałem znów najstarszym pojazdem na zawodach. Coraz mniej tych bardzo starych rajdówek i wyścigówek, bo mój Saab jest bardziej rajdowy, ale cieszę się, że mogę szerzyć właśnie tą kulturę klasycznych i historycznych pojazdów.
Aha. Weekend y, można podzielić na sobotę, y, która była kompletnie nieudana w moim przypadku. Drobna awaria sprzętu wykluczyła mnie z walki o podium.
W klasie historycznej. Dzisiaj już zupełnie inna sytuacja. Zająłem drugie miejsce w kategorii H S cztery w klasie D dwa. No i zwyciężyłem w kategorii w cezie historycznym.
Weekend dla mnie bardzo udany, nie ukrywam, jest to moja ulubiona trasa. Udało się poprawiać czasy z podjazdu na podjazd. W sobotę trochę nam popadało, ale jazda po mokrym też była bardzo ciekawa. Udało mi się wygrać swoją klasę w sobotę, jak i w niedzielę.
Jesteśmy po trzecim i czwartej rundzie G S M P dwa tysiące dwudziestym piątym, w dwudziestym drugim wyścigu górskim Prządki. Wczoraj trochę mieszania pogodowego, mała ruletka oponiarska, ale bezpiecznie na mecie, po małych problemach na drugim podjeździe wyścigowym. Dzisiaj zdecydowanie lepiej. Udało się gdzieś tam zbliżyć na kilka dziesiątek do tego oczka wyżej na, na, na podium, czyli gdzieś tam na, w okolicach drugiego miejsca. Ale ogólnie zawody pozytywnie udane i cóż, widzimy się na Magurze.
Wczoraj, w sobotę, drugie miejsce, niestety nie udało się wywalczyć pierwszego. No niestety padał deszcz, nie lubię zbytnio mokrej pogody, aczkolwiek nie było źle, ważne, że bezpiecznie. A dzisiaj w niedzielę pierwsze miejsce z miarę stabilną przewagą. Ja się cieszę.
Witam. No weekend, weekendowym samochodem, pierwsze kilometry dosłownie. No nie jest to Clio. Muszę się samochodu nauczyć. Coś muszę pojeździć, pojeździmy coś teraz po torach przed Magurą. No i zobaczymy, widzimy się na Magurze i to zweryfikuję, czy odrobiłem jakąś lekcję.
Proszę o podsumowanie weekendu.
Weekend dla mnie mega udany. Wczoraj pierwsze miejsce w klasie, dzisiaj drugie z niedużą stratą, także jak na debiut w nowym samochodzie, no jestem mega zadowolony i oby tak wyglądał cały sezon.
No weekend można powiedzieć, że udany. Meta zaliczona, meta jest, więc to jest, to jest najważniejsze. Niestety ostatni przejazd wyścigowy z, z małą awarią, przerywał mi silnik, więc no, auto mi zwalniało, więc no, takim sposobem nie udało się żadnego fajnego czasu wykręcić. No, dla mnie te przyjazdy są przede wszystkim wartościowe pod względem zdobywania doświadczenia i nieustającej nauki jazdy wyścigowej, więc, więc no szkoda, że tak się stało, ale fajnie, że weekend zaliczony, że wyścig zaliczony, jest meta i, i to dla mnie jest najważniejsze. No, awarie niestety taki sport, że były, są i, i będą, więc można uznać weekend za udany.
Weekend był w porządku, zdobyliśmy, wyjechaliśmy drugie miejsce w klasie R H C cztery.
Był to nasz debiut w wyścigu górskim. <laughs> Mieliśmy tylko pojechać to w ramach testów, no ale z racji tego, że no to jest już ostatni rok, w którym no to auto będzie mogło jechać w tej, w tej klasie, więc pewnie dociągniemy jeszcze z trzy cztery wyścigi, żeby no, wyjeździć to mistrzostwo albo wicemistrzostwo i będziemy się starać przerabiać troszeczkę to auto pod, pod wyścigi, no bo auto mamy skonfigurowane pod, pod rajdy i, i myślę, że będzie dobrze.
No, zakończyliśmy dzisiaj drugi dzień ścigania. Na szczęście w całości na mecie, chociaż nie było łatwo, bo auto się zaczęło psuć pod koniec, ale finalnie dojechaliśmy na metę i jest wszystko dobrze. Pogoda się udała, cieszymy się, szykujemy się do następnego weekendu wyścigowego na Magurze.
No, jesteśmy na mecie, to jest najważniejszy cel. No, po przygodzie na poprzednich rundach w Kielcach jeszcze głowa jednak troszkę blokuje, ale jesteśmy na mecie, to jest najważniejsze. Nie obyło się bez drobnych przygód, ale celem była meta i walczymy dalej na kolejnych rundach w Magurze.
Weekend z takimi mm, mieszanymi uczuciami, ponieważ sobota niestety zakończyła się dla nas nie po myśli. Nie zostaliśmy dopuszczeni do drugiego podjazdu, co skutkowało nieukończeniem dnia, a dzisiaj wygrana i odrobienie cennych punktów, także wydaje mi się, że e, mieszane uczucia, ale na, na koniec dzisiejszego dnia jestem zadowolony.
Pogoda zmienna, ale zasadniczo raczej dobra niż zła. Pięknie przygotowana trasa. Wszyscy jesteśmy uśmiech uśmiechnięci. Kilku kolegom nie udało się doprowadzić samochodów do mety, ale nic poważnego się nie wydarzyło, więc według mnie po prostu niezwykle przyjemny i udany weekend.
Cóż, wczorajszy dzień dość mokry, e, pogoda bardzo zmienna, co spowodowało pewną loterię pewnie w oponach i próba dobrania właściwych opon, co nie było dość proste, ponieważ to raz było bardzo mokro, później trochę przysychało. Co powodowało też, że na trasie pojawiały się przeszkody, parę samochodów wypadło z trasy. Nam udało się, znaczy udało mi się dotrzeć do, do mety na trzecim miejscu, z czego jestem bardzo zadowolony. W dniu dzisiejszym sporo problemów technicznych. W sumie to dziękuję, że w ogóle jestem na mecie, ponieważ parę razy mnie tam dość mocno postraszyło. Na szczęście udało się znaleźć przyczynę, co prawda nie udało się tego naprawić dzisiaj, ale myślę, że na następne zawody będę gotowy.
O podsumowaniu.
Weekend był bardzo ciekawy. Było deszczowo, co mi się bardzo podobało. Było również bardzo sucho dzisiaj na przykład, co mi się też bardzo podobało. Trasa jest super, kibice są super. Myślę, że pojawię się tutaj za rok.
To był bardzo ciekawy weekend, masę zmian w wozie, wszystko przetestowane, kilka niefortunnych zdarzeń przyczyniło się do tego, że ostatni czas był taki sobie, natomiast mega weekend, dziękuję kibicom wszystkim za kibicowanie.
Weekend bardzo, bardzo udany. Po roku przerwy tak naprawdę po wyścigu tutaj, który zakończył się na pierwszym podjeździe treningowym, na przełamanie. Bardzo udane dwa dni. Wczoraj z problemami drobnymi, ale udało się przejechać. Dzisiaj już idealnie, pierwsze miejsce w klasie z dużą przewagą, fajna walka, taka równa. Także tylko się cieszyć, mam nadzieję, że będzie taki cały sezon.
Weekend był szybki, dosyć ciężki, mocna klasa, dziesięć samochodów w mojej klasie. Praca zespołowa, udało się z pomocą mechaników, rodziny. Także miejsce wczoraj drugie w klasie, dzisiaj trzecie w klasie, także jestem zadowolony.
Mm, bardzo fajnie. Pierwszy raz jechałem tą trasą. To są moje trzecie górskie samochodowe Mistrzostwa Polski w klasie historycznej. Mm, bardzo fajna trasa. Na pewno za rok tutaj wrócimy. Co jeszcze? No, ciężko mi coś powiedzieć, bo pierwszy raz tutaj jestem, więc coś więcej. Organizacyjnie bardzo super. Podobało mi się.
Pierwszy dzień deszczowy potraktowałem jako trening, ponieważ pierwszy raz na tej trasie G S M P. Drugi dzień już sucho i jak widać udało się zająć trzecie miejsce w klasie F I A C S i Mistrzostw Polski. Dziękuję wszystkim kibicom.